Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o evencie w sezonie drugim. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałem wam wczoraj, przedstawię wam wszystkie najnowsze informacje w temacie eventu, ponieważ informacji tych jest naprawdę bardzo i to bardzo dużo, a niektóre z rzeczy już mogły pojawić się w grze i wiemy też, co stanie się do końca obecnego sezonu pierwszego w temacie bramy szczeliny i co ciekawe, szczeliny na niebie. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta V-dolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta V-dolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Migao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć. No a teraz przejdźmy już do filmu. Zanim jednak przejdziemy do filmu, w którym omawiamy sobie temat fabuły sezonu drugiego, chciałbym wam powiedzieć o powrocie Spaza do Fortnite'a i tak jak mogliście już od wczoraj wszędzie usłyszeć, Spaz już na sto procent został potwierdzony i wraca w kolejnym nowym sezonie. Według informacji, jakie obecnie posiadamy, ma on być zmodyfikowaną wersją samej podstawowej broni, czyli może ona mieć zmienione tak naprawdę wszystko, od samego dźwięku strzelania aż po statystyki i ogólny wygląd w grze. Dodam tutaj, co jest naprawdę bardzo ważne, że Spazy nie są w stanie już zabijać graczy jednym strzałem w głowę i złota wersja tej broni zada tylko sto osiemdziesiąt dziewięć obrażeń albo sto osiemdziesiąt pięć i sama broń może mieć jeszcze gorsze statystyki, bo musi ona zostać dostosowana. Oczywiście dostosowana do broni, które będą w grze po starcie nowego sezonu i wspominam tutaj o tym, bo wczoraj nie wytłumaczyłem tego jakoś szczegółowo, a do tego dodam, że broń ta ma trafić do gry zaraz po starcie nowego sezonu, czyli dokładnie już w tą środę. No i tak, moi kochani, już za dokładnie sześć dni do gry Fortnite ma zostać wprowadzony długo wyczekiwany przez chyba wszystkich graczy nowy sezon drugi rozdziału czwartego, a wraz z tym w grze pojawi się ogrom zmian i nowości, w tym oczywiście mnóstwo zmian w temacie fabuły. Dzisiaj właśnie w głównej mierze zajmiemy się tematem fabuły oraz nowymi zadaniami zaprzysiężonych, ponieważ jak się okazuje, przed nami w grze pojawi się jeszcze jedna część tych zadań, która według informacji w grze ma trafić w kolejny wtorek. Tutaj jednak nie jestem do końca przekonany, że jest to prawidłowa data, ponieważ początkowo likerzy wskazywali, że będą one o piętnastej po aktualizacji i taka była informacja w grze, a zaraz po godzinie piętnastej została ona przełożona dalej aż do kolejnego wtorku. Na obecną chwilę nie wiadomo, kiedy dokładnie zostaną one wprowadzone do gry, ponieważ mają one trafić dzień przed sezonem drugim i wątpię, aby tak było i nie wykluczam, że mogły się one pojawić dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest czwartek i w czwartki bardzo często pojawiają się zadania, a co ciekawe, te zadania będą naprawdę bardzo i to bardzo ważne. Jak sami dobrze wiecie, po aktualizacji w zadaniach zaprzysiężonych pojawiło się mnóstwo informacji, które co ciekawe nie były wszystkimi informacjami, ponieważ sam plik dźwiękowy nagrań Sztelana ma aż trzy minuty, a te zadania miały tylko i wyłącznie połowę tego czasu. Ta pierwsza część, z tego co pamiętam, zakończyła się zdaniem:
Szczelino brama Się destabilizuje! To może rozedrzeć całe niebiosa! A my nie wiemy, co jest po drugiej stronie.
I na tym wszystkim zakończyły się obecne zadania zaprzysiężonych zaraz po tej dużej aktualizacji, która trafiła do gry. My gracze, co ciekawe, znamy dalsze rozwinięcie tych zadań i musimy sobie do nich przejść, bo to, co powiedziałem wam do tej pory, było wam wszystkim znane i ta druga część zadań, która dopiero będzie w grze, przedstawi nam te ciekawsze informacje na temat całej fabuły. A dokładniej już na samym początku kolejnych zadań, które dopiero będą w grze, dostaniemy informację od Sztelana,
Brama jest zniszczona.
co wprost podpowiada nam, że w momencie, gdy w grze pojawi się druga część zadań zaprzysiężonych, brama zostanie już całkowicie zniszczona. Dlatego też na początku wspomniałem, że zadania te mogły już trafić do gry, ponieważ wszystko to jest tak naprawdę gotowe, bo wszystkie pliki są w plikach gry i brama po aktualizacji wygląda tak, a teraz powinna wyglądać jakoś tak. Jak widać na filmiku w tle jej poziom naładowania został podniesiony i cała energia, która wytwarzała się dookoła tej maszyny, jest czerwona i widać, że działa ona coraz to szybciej, ponieważ tak jak mówiłem, Sztelan nie potrafi jej wyłączyć. No i tutaj dodam, że drugi etap z tą czerwoną energią już teraz powinien być dostępny w grze i nie jestem w stu procentach pewny, czy jest, lecz z tego, co mi się wydaje, wszystko powinno wyglądać w grze tak jak na tym filmiku i co ciekawe, po nim jest jeszcze ostatni trzeci etap. Ostatni etap bramy szczeliny rozpocznie się równocześnie z ostatnim tygodniem zadań zaprzysiężonych, o czym mówiłem wam wcześniej, bo drugi etap, jak sami widzieliście, przedstawia bramę szczeliny, która jeszcze działa, a w nowych zadaniach od razu dostajemy informację, że jest ona już całkowicie zniszczona. Dlatego też etap ostatni, czyli ten, do którego teraz sobie właśnie przejdziemy, to etap, w którym brama szczeliny zostanie już całkowicie zniszczona i pozostanie po niej tylko mniej więcej coś takiego i jest to jedyny plik całej tej bramy. Na pewno w tym miejscu będzie więcej zniszczonych rzeczy, a jak nie zaraz obok bramy szczeliny, to co ciekawe nad nią. I teraz w tle możecie zobaczyć ostatni etap, czyli zniszczona brama szczeliny, która, tak jak mówił Sztelan, rozedrze całe niebiosa. To właśnie coś takiego, co widzicie teraz w tle, będą widzieć gracze w momencie, w którym brama szczeliny wejdzie w ostatni etap i w grze pojawią się nowe zadania zaprzysiężonych i wszystko to podsumował nam pewien leaker na profilu na Twitterze. A dokładniej dał on znać, w ostatnich zadaniach zaprzysiężonych aktywujemy portal szczeliny, ale jest on zbyt niestabilny. Spowoduje to jego zniszczenie i pozostawienie dużego pęknięcia na niebie, które stopniowo będzie się powiększało. No i w jego informacjach pojawiła się naprawdę bardzo ważna wzmianka, ponieważ jak podaje sam leaker, rift na niebie, którego widzieliście w tle na tym filmiku, do startu nowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym, tak jak brama, będzie miała swoje etapy powiększania. Na obecną chwilę wiemy, że będą to dokładnie cztery etapy i na teraz znamy tylko ten jeden, którego mogliście zobaczyć w tle, a teraz dodatkowo macie zdjęcie, które bardziej dokładnie przedstawia tą szczelinę i wygląda to naprawdę mega i to mega epicko. Wiemy na teraz tyle, że kolejne jego etapy, tak jak wspomniał ten leaker, będą powodowały, że sama szczelina na niebie będzie się powiększała i już teraz mogę wam powiedzieć, że ta wielka szczelina na niebie odegra wielką rolę w kolejnym sezonie drugim. Głównie dlatego, że tak jak wam mówiłem na ostatnim moim filmie, rzeczy, które zostają dodane do gry po ostatniej aktualizacji, a głównie te w temacie fabuły, zawsze są bardzo ważne dla nas w kolejnym sezonie, w którym jest event i przykładem tego był sezon trzeci rozdziału trzeciego. W tamtym sezonie dosłownie na samym końcu po ostatniej aktualizacji pojawiły się takie wstępne informacje o chromie, a bardziej to o substancji, która pochłaniała siódemkę z Wyspy i co ciekawe w tym wszystkim, to w tym sezonie tym głównym znakiem jest oczywiście ta szczelina na niebie. Co dokładnie ona zrobi i co znajduje się po jej drugiej stronie, tego nie wiemy, co również wspomina nam sam Sztelan w swoich nagraniach głosowych, które albo już pojawiły się, albo dopiero będą i polecam wam wszystkim przesłuchać te oto nagrania. Albo są one już dostępne w grze, jeżeli pojawiły się nowe zadania i po wykonaniu każdego z nich będziecie w stanie odczytać chociaż ich fragmenty, a jeżeli nie chce się wam czekać bądź robić tych zadań, to będą one na moim serwerze Discord na specjalnym kanale Sezon drugi Informacje. To właśnie tam znajdują się wszystkie informacje o nadchodzącym nowym sezonie drugim, więc polecam sobie obserwować tamten kanał, bo informacje w tamtym miejscu pojawiają się przed dodaniem filmu na YouTubie i osoby z serwera wiedzą o wszystkim po prostu szybciej. Teraz jednak wypadałoby coś powiedzieć o samym bezkształtnym obserwatorze, który jak dobrze wiecie miał trafić na wyspę, a niestety na nią nie trafił i sam Sztelan wspomina w tych nagraniach, że jeżeli nie powiedzie się, to niestety zapłacą wszyscy. No i jak widać w samych nowych zadaniach nie uda mu się odtworzyć tej bramy szczeliny, aby bezkształtny dostał się do nas i według niektórych teorii to właśnie przez tą szczelinę na niebie bezkształtny obserwator zostanie dodany do fabuły Fortnite'a, ale dopiero w kolejnym sezonie drugim. Ile w tym prawdy ciężko powiedzieć, bo nie wiadomo tak naprawdę co znajduje się po drugiej stronie bramy szczeliny i to właśnie od tego tematu zacznie się nowy sezon drugi, bo wszystkie zmiany jakie pojawią się w grze będą oczywiście przez tą szczelinę na niebie. Tak naprawdę szczelina, która jest teraz na niebie, jest w stanie przenieść na wyspę kolejne nowe jej fragmenty, do tego nowe przedmioty, bronie i nawet postacie, nowe lokacje na mapie, czy nawet samego bezkształtnego obserwatora, o którym jest mowa w tych oto zadaniach. Na teraz nam wszystkim nie pozostało nic więcej jak czekanie na zwiastuny i przy okazji same zadania szyfru, bo powiem wam, że te zadania też coś po części zdradzają w temacie fabuły, lecz w ich temacie jakoś się nie zagłębiałem, ponieważ nie są one aż tak bardzo ważne jak zadania zaprzysiężonych. Zwiastuny, o których wspomniałem, powinny pojawić się w internecie już teoretycznie na dniach, bo do startu sezonu, tak jak mówiłem na początku, zostało sześć dni, a Fortnite przeważnie siedem dni przed dodaniem sezonu daje zwiastuny, więc jest to kwestia kilku dni, może nawet kilku następnych godzin. Ja sam nadal stawiam, że zostaną one dodane już w ten weekend teraz, tak więc bacznie obserwujcie Twittera oraz informacje w grze i od razu tutaj zaznaczę, abyście pamiętali, że na dniach na Twitterze pojawi się ogrom wycieków i informacji na temat kolejnego sezonu drugiego. Większość z nich na pewno nie będzie prawidłowych, lecz na pewno pojawią się jakieś dokładne informacje, więc sprawdzajcie Twittera, ale tak na spokojnie, bo jest to kwestia naprawdę chwili, abyście poznali cały motyw sezonu drugiego, karnet bojowy, mapę i oczywiście całą tą resztę. Pamiętajcie, że jeżeli na dniach pojawią się jakieś kolejne ciekawe informacje na temat fabuły, eventu w sezonie drugim lub nawet samego sezonu drugiego, to od razu postaram was się o tym poinformować, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na pewno niczego nie przegapicie, bo filmy są tutaj dosłownie każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Migao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich zmianach w temacie eventu nadchodzącego nowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym i tego, co ogólnie będzie działo się w temacie fabuły w kolejnym nam sezonie w grze, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!